Że zawsze tylko dzisiaj jestem pysiem, więc do pysia ty dobrze o tym wiesz.
Biega osoba. Piczu, piąteczka.
Coś nie wiesz. No.
O Jezu.
Lecisz, lecisz, lecisz.
<laughs> O matko.
Czy dziewczyny więcej znasz? Zróbmy dziś konferencję. Jeden chłop, trzy. Nie, tego nie znam na pamięć. Remix tylko znam.
Teraz patrzę, czy są szoty jakieś, jeszcze nie ma szotów, jeszcze nie ma. A w ogóle się robili kanał w ogóle dla ciebie, Merti Szoty.
No wiem.
A dla mnie nie robili jeszcze.
Kukurydza, kolbę weź, dupkę sprzedaj.
Nie ma jakichś szotów jeszcze żadnych <laughs> razem.
Ganter, Ganter, mówiłeś mi. Ganter, o, mówiłeś, że będziesz całować. Ja chciałem odlecieć daleko. Do sufitu kładam ten pieniądz. Zobacz, na co one wszystkie lecą. Te słowy, te dwie, te pięć. Jeśli ci odenerwuję, mów, który mam wybrać ze wspólnych zdjęć. Budowa związku z tektury. O, głowa ja mam pełno kłopotów. Ona szczerze mówiąc w szoku. Szylić na widoku. Wszyscy wiedzą, co wielam do soku. Patrz, bracie, tu limit nigdy nie będzie nas z nimi. Ogólnie Igiego znam osobiście.
O!
Także ten.
O Jezus, stary. 8 osób jeszcze przyszło.
Co mówisz?
8 osób dopiero na live jest.
Powiedzieć dzięki mnie.
No ale tak i tak to już mało.
No. Dobra, stary, ja lecę dalej, także cenzurkę włączaj.
Spoko. Na razie.
Śpiewałem sobie.